Jezu, wchodzę w ten dzień z Tobą. Jesteś obok, jesteś we mnie, jesteś światłem dla moich kroków. Jezu, wchodzę w ten dzień z Tobą. Jesteś obok, jesteś we mnie, jesteś światłem dla moich kroków.
Bracie, siostro, witaj o poranku. Dzień dopiero się budzi, a my już możemy oddać go temu, który jest życiem. Dzisiaj mówimy prosto i cicho. Z Jezusem rozpoczynam dzień. Jezu, bądź w moim sercu. Niech ta modlitwa będzie jak pierwszy oddech duszy, spokojny, prawdziwy, pełen nadziei. Jezu, bądź w mym sercu. Jezu, prowadź mnie dziś. W Tobie mój pokój, w Tobie mój dom. Jezu, bądź w moim sercu. Bracie, siostro, gdy prosisz, Jezu, bądź w moim sercu, otwierasz się na prowadzenie, mądre decyzje i łagodność wobec ludzi oraz siebie. Zapraszam do wspólnej modlitwy.
Jezu Chryste, mój Panie, z Tobą rozpoczynam ten dzień. Wejdź w moje serce nie jako gość, ale jako ten, który mieszka, prowadzi i umacnia. Jezu, bądź w moich myślach, abym wybierał prawdę. Bądź w moich słowach, abym niósł pokój. Bądź w moich decyzjach, abym nie krzywdził siebie ani innych. Oddaję Ci mój dzisiejszy czas, pracę, spotkania, drogę, obowiązki i odpoczynek. Oddaję Ci także moje obawy, to, co niepewne, to, co we mnie napięte. Duchu Święty, rozświetl mój poranek. Naucz mnie miłości w małych rzeczach. Daj mi serce cierpliwe i odważne. Jezu, bądź w moim sercu, a wszystko inne znajdzie swoje miejsce. Amen. Wstaje dzień. Nie muszę udowadniać, że jestem silny. Wystarczy, że zrobię miejsce w sercu na jedno imię, na jedną obecność. Jezu, idź przede mną. Jezu, zostań we mnie. Jezu, naucz mnie dziś żyć prosto. Kiedy Jezus jest w moim sercu, poranek staje się drogą pokoju. Bracie, siostro, niech Pan Cię błogosławi na ten dzień i niech Cię strzeże w każdej godzinie. Niech rozpromieni nad Tobą swoje oblicze i napełni Twoje serce pokojem. Niech Jezus będzie blisko Ciebie w sercu i w krokach, a Duch Święty niech prowadzi Cię światłem. Amen. Jeśli ta modlitwa pomaga Ci dobrze rozpocząć dzień, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To mały gest, a bardzo wspiera rozwój tej modlitewnej przestrzeni. Napisz w komentarzu jedno zdanie. Jezu, bądź w moim sercu. Pomodlimy się razem. Jezus jest moim początkiem, dlatego mój dzień ma sens.
Dziękuję Ci, Jezu, za ten poranek. Idziemy w dzień nie sami, idziemy z Tobą. Niech to, co dzisiaj przeżyjemy, będzie świadectwem Twojej obecności w nas. Z Jezusem rozpoczynam dzień. Jezu, bądź w moim sercu.
Jezu, przyjdź. Jezu, trwaj. Bądź w moim sercu, Jezu, prowadź. Jezu, w Tobie życie wieczne mam. Jezu, przyjdź. Jezu, trwaj. Bądź w moim sercu, Jezu, prowadź. Jezu, w Tobie życie wieczne mam.